Witajcie. Tydzień temu zaprosiłem Was do udziału w unikalnym wydarzeniu w skali całego internetu, jakim będzie jesienna sadhana, którą dla Was poprowadzę, czyli praktyka holistyczna, jednocześnie fizyczna i duchowa, polegająca na, w cudzysłowie, treningu z zimną wodą i mantrą wedyjską. Mówiłem również o tym, że właśnie takie zalecenie odnajdujemy wprost w Wedach, a więc pomysł pochodzi od samego źródła. Jest też czymś, z czym mam kontakt już od wielu lat. Jeśli potrzebujesz wprowadzenia do tego tematu, zaglądnij do poprzedniego odcinka. A dzisiaj lecimy już dalej i dwa główne tematy, które się znajdą w tym odcinku. Pierwsza rzecz to troszkę sobie omówimy, chociaż to będzie pod koniec, na czym właśnie ma polegać ów proces z takiej technicznej strony, na czym to będzie właśnie polegało i w jaki sposób możesz w tym uczestniczyć, wspierając całe działanie swoją obecnością innych, no i wspierając siebie równocześnie. I druga rzecz, jak to się dzieje z punktu widzenia Wed, ale i współczesnej nauki, że zimna woda, już nie mówiąc o samej mantrze, ale na razie się zajmijmy tym tematem, jak to się dzieje, że ta zimna woda może zmienić nasze nastawienie do życia i też otwierać pewne kanały duchowe, tak to nazwę. Jak to się dzieje, że tak prosty zabieg ma moc transformowania tego, co trudne, w to, co budujące. A więc kilka faktów naukowych. Kontakt z zimną wodą aktywuje układ współczulny, który odpowiada za reakcję walcz lub uciekaj. Serce bije szybciej, oddech się pogłębia, krew gwałtownie krąży. No i właśnie, jeśli zostaniesz w tym doświadczeniu świadomie, łącząc jednocześnie to z rozluźnieniem ciała, którego się stopniowo nauczysz, wchodzisz samoistnie w punkt takiego przełamania. Organizm uczy się, że stres można oswoić. No i to tworzy tak zwaną rezyliencję stresową, zdolność do lepszego radzenia sobie w trudnych sytuacjach. Dochodzi do prawdziwej alchemii wewnętrznej, czyli za pomocą tego banalnego zabiegu łączysz swoje słabości, na przykład strach, niemoc, lęk, brak wiary, z tymi jakościami twojego umysłu, które są czymś przeciwnym, rozluźnieniem, dobrą intencją, dobrą energią, siłą. A nie jest to mój pomysł, że właśnie tak to działa, ale już czymś Co bardzo dobrze jest opisane i zbadane m.in. za sprawą słynnego Wima Hofa, słynnego Icemana, Holendra i całą grupę lekarzy i naukowców, która mu towarzyszyła w jego procesach. Do tego Was ewentualnie odsyłam, jeśli chcecie tutaj więcej wiedzy, chociaż też będę się odnosił do tego i korzystał. Mamy zatem przed sobą bardzo istotny i przełomowy proces, który wiele zmienia w naszym życiu. Bo jeśli zrozumiesz, co oznacza w istocie, jeśli się nad tym zastanowisz, co oznacza połączenie słabości z mocą, będziesz wiedział, że jest to w istocie celem wszystkich dróg rozwojowych, tyle że w tym przypadku to naprawdę działa. A więc zamiast chować się przed tak zwanymi niskimi wibracjami i szukać na siłę tych wzniosłych, z czego słynie dzisiaj New Age, trochę o tym też mówiłem za pierwszym razem, ty po prostu bierzesz przysłowiowego byka za rogi, czyli życie w całości i uczysz się z nim obchodzić, ale w sposób taki bardziej inteligentny i też bardziej praktyczny. Okej, trzeba trochę odwagi, nie zaprzeczam, no ale przecież jest to jedna z tych cech boskich, transcendentalnych, opisanych w Gicie, więc myślę, że warto te rzeczy rozwijać, a nie w kółko też myśleć o sobie, że nie dam rady. No z drugiej strony jest to cecha demoniczna. Może już w ogóle sam doszedłeś do tego, że zamykanie się na niskie wibracje, strach, niemoc, lęk i tak dalej i samo szukanie tych wyższych to nie do końca działa, bo to de facto oznacza, że odcinamy coś, co należy do nas, czyli jest czymś połowicznym i dosyć iluzorycznym i nie prowadzi do prawdziwej mocy. W zamian tego potrzebujemy naprawdę czegoś bardziej kompletnego, praktycznego i dostępnego zawsze i dla każdego. Coś, za co też nie musisz płacić, musisz tylko mieć wiedzę, o co tutaj chodzi. Dlatego wiedza wedyjska w tym jest bardzo użyteczna. Przypominam, jest to wiedza, która płynie od samego źródła. Okej, no ale zimna woda to cierpienie, stres i zero przyjemności. Nie jestem przecież masochistą. Zaś te ewentualne benefity brzmią dosyć abstrakcyjnie, jak jakaś filozofia. Nie jest to prawdą. Jak to wygląda realnie? Sam ten pierwszy kontakt z zimną wodą, czyli te kilkadziesiąt sekund, jest faktycznie wyzwaniem, natomiast później uruchamia się cała neurochemia szczęścia w tobie, zwłaszcza gdy podchodzisz do tego z innym nastawieniem. Tutaj właśnie to nastawienie robi, no powiedzmy, całą robotę. Zapamiętaj to proszę.
Nikt, kto nie chce tego robić i czuje jakiś wielki opór, strach, myślę, że nie skorzysta z tego, no chyba że się przełamie w trakcie, ponieważ będzie cały czas przekonany, że takie działanie to samo cierpienie i w ogóle niepotrzebny nikomu wysiłek. No i tutaj zauważcie, faktycznie widać jak na dłoni tą zasadę, o której mówi New Age, że myśli tworzą naszą rzeczywistość. A więc proces ten będzie tym, co o nim sobie będziesz myślał, myślała. Dlatego, że właśnie podczas jego wykonywania produkujemy, że tak powiem, dużo energii, dużo uwagi. Proces jest mocno absorbujący, a zatem twoje myśli są naprawdę tutaj sprawcze i to, co będziesz o tym wszystkim myślał, to się będzie momentalnie manifestować. A zatem proces też z tego względu ma duży wpływ na twoją głęboką podświadomość. No więc co takiego fajnego się dla nas tutaj dzieje? Zanurzenie w zimnej wodzie, moi drodzy, powoduje wyrzut dopaminy i noradrenaliny, które podnoszą nastrój, dają energię i klarowność. Badania pokazują, że poziom dopaminy po kąpieli w zimnej wodzie może wzrosnąć nawet kilkaset procent i utrzymywać się przez wiele godzin. Ale dzieje się to wtedy, zwłaszcza gdy właśnie podchodzimy do tego z zaufaniem, wiedzą, o czym też tutaj będę mówił, jak nad tym popracować. Na pewno ta świadomość, że proces może być częścią naszej drogi duchowej, bardzo nam w tym pomoże. Przełamywanie oporu, moi drodzy, cały duży temat. Powiem wam tak, wchodząc do zimnej wody, no właśnie, spotykamy się z naturalnym lękiem, oporem i uwierz mi, mam to ciągle, nawet po 8 latach praktyki, więc to raczej nigdy nie znika zupełnie, ale też nieustannie z drugiej strony, jak zauważyłem, transformuje się w coś głębszego w tobie. I jest to generalnie, okazuje się właśnie największa zaleta tego procesu, to znaczy tak, no początkowo myślimy, marzymy o takim momencie, gdy ta czynność nie będzie już dla nas stanowić jakiegoś dużego wyzwania. Wierzymy, że jest to możliwe, chcemy to osiągnąć, ale nie, okazuje się po jakimś czasie, że nawet taki subtelny opór jest ciągle obecny, a w zamian jednak dostrzegamy, że właśnie ten subtelny opór kryje w sobie największy skarb. Inaczej mówiąc, jeśli ten proces nie stanowiłby dla nas żadnej bariery, ty również nie byłbyś w stanie z tego w ogóle skorzystać. A więc bariera jest bramą.
Trudności życiowe w związku z tym też nie są w sumie niczym złym. My po prostu nie zawsze umiemy się z tym obchodzić. I to jest głębsza prawda o naszym życiu. Jeśli przechodzimy regularnie przez tę bramę, pojawia się po pierwsze uczucie zwycięstwa. I tych uczuć zwycięstwa mamy wiele. One się kumulują. Te punkty się łączą w naszej głowie i naprawdę odzyskujemy część swojej mocy. Łączysz słabość z mocą, jeszcze raz to powiem, no i dochodzisz do bardzo w rezultacie budujących przekonań, jakie mają później wpływ na całe twoje życie. Zimno jest jak symboliczne małe cierpienie, ale jeśli w nim zostajesz świadomie, ono cię nie niszczy, tylko hartuje i uczy, że trud może być źródłem siły i jasności. Jest to trochę taka energia saturnowa, ale myślę, że nie tylko, bo przede wszystkim mamy tutaj, moi drodzy, żywioł wody, o którym jeszcze za moment powiem. Co robi jeszcze zimna woda z tych rzeczy takich, bo temat jest naprawdę szeroki i troszkę sobie to będziemy omawiać, ale dzisiaj Wam mówię o tych głównych rzeczach, które każdy od razu obserwuje. Więc mamy zwiększenie obecności. Zimna woda jest bezkompromisowa, więc albo jesteś obecny w tej chwili, albo umysł ucieka i to zwykle w czarne scenariusze. Jeżeli jednak pozostaniesz świadomy, czego możesz się dużo łatwiej też nauczyć, ponieważ ten proces trochę jakby wymusza na tobie, ale w taki naturalny sposób, tą wzmożoną świadomość, więc jeśli nauczysz się być świadomy i jednocześnie rozluźniony, już po paru chwilach zanurzenia umysł naturalnie cichnie, no i wchodzi w stan medytacji. To jest tak naprawdę dobrym wstępem do późniejszej mantry, którą możemy wykonywać lub do innych praktyk jakichś tam powiedzmy medytacyjnych. No i wtedy ta mantra działa. To też będę mówił w innych nagraniach, kiedy mantra działa, kiedy nie działa. Między innymi dużo zależy od naszej obecności, no i też innych czynników, o tym sobie będziemy mówili. W tradycjach wschodnich woda jest symbolem oczyszczenia i transformacji również poniekąd. Zimna woda ma w sobie jakość satwy, pamiętajmy o tym, czyli przejrzystość, czystość, świeżość. Satwa według Bhagavad Gity najpierw jest jednak trudna, gorzka i wymagająca. Zupełnie jak z astrologią wedyjską, jeśli chcielibyście się jej uczyć, na początku jest trudno. Jest dokładnie to samo, jeśli byście się chcieli nauczyć chociażby grać na jakimś pięknym instrumencie muzycznym. Kilka lat nauki, która nie jest zwykle czymś miłym. Ale to są wszystko działania satwiczne. Wiemy, że z że w dłuższej perspektywie ta słodycz, jaka płynie z satwy, jest nie do przecenienia i to są właśnie najbardziej cenne rzeczy w naszym życiu. Bazując na Gicie wiemy, że skoro bez satwy nie ma wejścia na drogę prawdziwej duchowości, bo to też jest wyraźnie powiedziane, że jeśli nie wejdziemy na satwę, no nie ma o tym mowy. Zatem dochodzimy do takiej konkluzji, że ta banalna zimna woda, banalna, bo wszechobecna, darmowa i tak dalej, naprawdę urasta do rangi czegoś bezcennego i możemy tego użyć. Według mnie jest to najbardziej niezawodny sposób podnoszenia swojej guny, najbardziej też naturalny i transformowania również tych gun niższych. Więc my nie unikamy tych słabszych rzeczy w nas, my tego nie wypieramy, my nie udajemy, że jesteśmy nieustraszeni. My się konfrontujemy codziennie z <laughs> naszymi słabymi stronami, ale równocześnie bierzemy te rzeczy i transformujemy, ponieważ uczymy się je łączyć z czymś wyższym. I to się dzieje automatycznie. Nie musimy też o tym rozmyślać. Nie chciałbym też, abyście odnieśli wrażenie, że to, o czym ja tutaj mówię, że to wymaga jakiegoś przyswojenia takiego intelektualnego. Nie, tak naprawdę dzieje się to samoistnie i wystarczy być świadomy, obserwować siebie i te procesy zachodzą samoistnie. No i właśnie, jak to będzie wyglądało w praktyce? Moi drodzy, codziennie przez te 40 dni, bo zwykle tak tyle może trwać sadana. W listopadzie sobie wystartujemy, jeszcze dokładnej daty nie podaję. Będę po prostu wrzucał dla Was krótką relację. Głównie to będą shorty prawdopodobnie, bo nie będę w stanie codziennie nagrywać jakiegoś dłuższego filmu niż te 90 sekund. Właśnie głównie te shorty z mojego procesu. Możliwe, że na przykład raz w tygodniu będzie jakieś nieco dłuższe nagranie, a więc możecie dołączyć, możecie komentować, możecie wrzucać swoje zdjęcia, tak abyście też mieli jakby to pokazane, że <laughs> jest to możliwe, nie jest to nic nadzwyczajnego i możliwe, że uda nam się zbudować jakąś mini, mikro, bo nie sądzę, że tutaj ten odzew będzie jakiś wielki, ale jeśli to będą chociażby dwie dodatkowe osoby, to będzie mi bardzo miło. I jak to jeszcze będzie właśnie wyglądać technicznie? O tym jeszcze będziemy mówili w kolejnych częściach. Z pewnością się zastanawiacie. Zimna woda, czyli co konkretnie? Prysznic? No właśnie, niekoniecznie. Zimny prysznic nie jest wcale najlepszym rozwiązaniem z wielu powodów, a więc też następnym razem troszkę może o tych technikaliach i powiem Wam, co się bardziej sprawdza. No i dlaczego Hindusi, zastanawialiście się, dlaczego Hindusi zanurzali się w Gangesie i dlaczego ma to praktyczny sens i jest czymś lepszym, czyli taka woda stojąca, niż prysznic. O tym Wam opowiem Ale też poruszymy sobie tematy związane też może z samymi mantrami, bo to jest tak naprawdę ten creme de la creme całego procesu, czyli mantra wedyjska, którą możecie zastosować. Wiedzcie też również, że mantry najlepiej sobie dobrać indywidualnie pod własny horoskop. Też mogę Wam w tym pomóc, jeśli macie taką chęć i ochotę. Wielu, wielu osobom coś takiego już oczywiście zafundowałem, że tak powiem, i może to też powinien być temat na inny odcinek, a może też o tym sobie kiedyś powiemy, jak te mantry działają, ale wielu z Was pisze mi, że bardzo się dobrze po tym czuje, no i czują, że faktycznie coś tam od środka się zmienia. No i to wszystko, moi drodzy. Zapraszam do komentowania, no i do usłyszenia za tydzień.